Teraz o innowacjach dla studentów. Wyższa Szkoła Prawa i Administracji w Rzeszowie dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej zamontowała największą w Polsce instalację systemu ogniw fotowoltaicznych. To ogromna bateria słoneczna, która zimą będzie ogrzewała budynek uczelni, a latem go chłodziła.
Ta instalacja, która wygląda jak ściana luster, kosztowała prawie trzy miliony złotych. Pozwala na przetworzenie energii słonecznej na prąd niskiego napięcia. Będzie on wykorzystywany do oświetlenia budynku i zasilania systemu klimatyzacji. Podobne instalacje z powodzeniem stosowane są na całym świecie. W Europie funkcjonują między innymi na dworcu kolejowym w Berlinie i lotnisku w Monachium.
Nasi studenci będą z tego zadowoleni, ponieważ obniżymy koszty funkcjonowania uczelni, co też rzeczą, będzie rzeczą niebagatelną. Obliczamy, że na początek powinniśmy uzyskać około dziesięć procent oszczędności w kosztach energii, a tutaj chcę podkreślić wyjątkowość tych ogniw fotowoltaicznych, dlatego że to nowa, nowatorskość tego rozwiązania polega na tym, że pobieramy energię słoneczną, którą przetwarzamy na energię elektryczną.
To jedyna tej wielkości ściana fotowoltaiczna w Polsce. Ma ponad dwieście metrów kwadratowych. Moc to około dziesięć kilowatów z około stu metrów kwadratowych. Władze uczelni liczą na duże oszczędności.
W pieniądzach trudno w tej chwili przeliczać, ponieważ no, z biegiem czasu energia, koszty energii elektrycznej idą w górę. Mamy też coraz więcej dni słonecznych, także to czas pokaże. Natomiast no, przewidywany czas zwrotu jest między pięć a dziesięć lat.
Dodatkowo na terenie rzeszowskiego kampusu zainstalowana została specjalna pompa pozwalająca na pobieranie ciepła wprost z ziemi.
Dolnym źródłem jest trzydzieści odwiertów po głębokości, o głębokości stu dwudziestu pięciu metrów w głąb ziemi. Te odwierty znajdują się po drugiej stronie obiektu. I jest taką integralną częścią całego systemu jest urządzenie, tak zwana pompa ciepła, która nam przekształca energię z wnętrza ziemi właśnie na, na, na energię, na ciepło, które idzie tutaj, znaczy jest podawane na instalację grzejnikową w obiekcie.
Przez większość sezonu grzewczego pompa będzie stanowić jedyne źródło dla instalacji ciepła. Dokładne wyliczenia dotyczące oszczędności będą znane po roku działania tego systemu.